Witam Państwa bardzo serdecznie. jedenastego marca oglądacie Państwo Ratajski Fyrtel Kultury, a w nim turniej tenisa stołowego w Domu Kultury Jędruś, a także najnowszy spektakl teatru Specart. Oprócz tego też będzie trochę o gwarze wsi Bucz, a także o tym, no właśnie, jak tam jest, ponieważ stamtąd pochodzi Bożena Dziurdza, czyli autorka wystawy, a także autorka książek właśnie z tego rejonu. No i jak bawili się seniorzy na pięterku w, klubu, w klubie seniora Wigor podczas mm, takiego pokazu mody. No o tym także przekonacie się Państwo już za chwilę. No i na koniec e, też była okazja do tego, żeby wspólnie pośpiewać z okazji Dnia Kobiet, a zrobili to uczniowie Anny Polowczyk. Zapraszam serdecznie. Za nami czterdziesty dziewiąty turniej tenisa stołowego z okazji zakończenia walk o Poznań odbył się siódmego i ósmego marca w Domu Kultury Jędruś.
Mamy teraz piątek, grają e, dzieci od pierwszej do ósmej klasy szkoły podstawowej e, z ratajskich, hartowskich i żegierskich e, osiedli. Natomiast jutro w sobotę od godziny dziewiątej zapraszamy dorosłych, zarówno mężczyzn, jak i panie, a także osoby, które na co dzień trenują w ramach projektu Trener senioralny. Także jutro kolejne kategorie, a na koniec zmagania w Pucharze Open, czyli zwycięzców wszystkich kategorii.
To turniej, który w kalendarzu poznańskich imprez sportowych jest doskonale znany.
czterdziesta dziewiąta edycja, więc sama, sama liczba mówi sama o sobie. Bardzo chętnie na ten turniej przyjeżdżają wszyscy i amatorzy, i zawodnicy.
Co potwierdzili uczestnicy zawodów.
Pół wieku tradycji to naprawdę zobowiązuje. W przyszłym roku pięćdziesiąty, pięćdziesiąty jubileuszowy turniej. Trenujemy z synem od dwóch lat. Mam nadzieję, że w przyszłym roku powalczy o najwyższe trofea.
Dlaczego akurat tenis stołowy?
Indywidualny sport, dużo percepcji, dużo ruchu, dużo odpowiedzialności za siebie. To nie tylko chodzi o to, żeby był dobry w tenisie stołowym, ale żeby radził sobie też z problemami, z przegraną, z wygraną, żeby potrafił się cieszyć.
Rozumiem, że w S P pięćdziesiąt, a pan?
Ja grałem kiedyś, dawno, dawno temu w San Poznań w latach dziewięćdziesiątych, a teraz cieszę się, że mogę z, razem z synem sobie pograć.
Dlaczego w ogóle zacząłeś grać w tenisa stołowego?
No bo znalazłem rakietkę w domu i po, zacząłem podbijać.
Ale gdzie zacząłeś się odbijać? Gdzie zacząłeś chodzić na tego tenisa?
No tutaj właśnie.
No i co, to był dobry pomysł, dobry wybór?
Tak.
Dlaczego?
No podoba mi się i rozwijam się.
A powiedz mi, czy to jest trudny, czy łatwy sport?
Nie za łatwy.
No i jak często trzeba trenować, żeby jakoś to szło?
No ja trenuję co tydzień we wtorki. No i idzie trochę.
No ale co, tutaj przychodzisz?
Nie, przychodzę... Przychodzę na Żegrze do szkoły i ćwiczę.
Za udział w turnieju uczestnicy nie musieli płacić, ponieważ odbył się on w ramach projektu Nasz Sportowy Fyrtel. Program realizowany jest ze środków Urzędu Miasta Poznania.
Mamusiu, tatusiu, ja córeczka wasza, kupcie mi korale do samego pasa, do samego pasa, do samiutkiej ziemi. Ja córeczka wasza tylko do jesieni.
Teatralnie, muzycznie i z tradycją. Tak było dziewiątego marca w Domu Kultury na Skarpie. To za sprawą grupy SpecArt, która na ratajskiej scenie zaprezentowała swój nowy spektakl pod tytułem Zosieńka.
Jak dla mnie, to ona zdecydowała, że umrze z nim.
Hm, niereformowalna.
Dla mnie to wy wszystkie jesteście jakieś z innej bajki. Zosia, kochasz go?
Jest to spektakl przedstawiający tradycję e, połączoną ze współczesnością. Będzie dużo tańca, dużo, dużo śpiewu, no i też dużo naszych scenek aktorskich, w których właśnie przedstawiamy tradycję i współczesność.
Tak to dziad wędrowny, myśląc mało wiele, się przywiódł do zgody młodych na wesele. Między wioski zgoda i wesele blisko, przez miłość szczęśliwie skończyło się wszystko.
Obserwując historię tytułowej bohaterki Zosi, widzowie wraz z artystami poszukali odpowiedzi na to, jak odnaleźć równowagę między marzeniami a tradycją oraz jak nie zgubić samego siebie w szybko zmieniającym się świecie.
Pomysł narodził się od momentu, kiedy przesłuchaliśmy sobie zespół muzyczny Guzowianki i znaleźliśmy super utwory, które właśnie wpisały się w nasz spektakl.
Zosieńka to trzecie przedstawienie grupy SpecArt, która tworzy i występuje od dwa tysiące dziewiętnastego roku. Wcześniej przygotowała takie spektakle jak Co ci dolega czy Tango Macabre, a od zeszłego roku działa właśnie w Domu Kultury na Skarpie.
No, jedna opowiadała, jak dziewucha koniecznie chciała iść na zabawę. Mówiła, że chociaż z diabłem będzie tańcować, to pójdzie.
Choć na ulicach Poznania i wielkopolskich miast oraz wsi coraz rzadziej można usłyszeć gwarę, to pani Bożena Dziurdza postanowiła przypomnieć, jak mówiło się w miejscowości Bucz w dawnym powiecie kościańskim, jak się tam ubierano oraz jak bliskość natury w młodości wpływa na przyszłe życie w mieście.
Pani Bożena to emerytowana nauczycielka szkoły na osiedlu Lecha, w której folklor dojrzewał w trakcie edukacji i później pracy zawodowej. Ale to na emeryturze zaczęła malować obrazy. Wynikiem tej pasji był wernisaż i spotkanie autorskie w Domu Kultury Orle Gniazdo. Pani Bożena to bowiem także autorka książki Gwara i zwyczaje wsi Bucz oraz okolic ocalić od zapomnienia.
To jest moja miłość do mojej wsi rodzinnej. To jest maleńka miejscowość, w tej chwili w powiecie wolsztyńskim. Tam się urodziłam i tam im starsza, tym bardziej mnie ciągnie. Ale chciałam zostawić coś po sobie dla mieszkańców. Zresztą ta gwara wsi Bucz i okolic, ona się niewiele różni od gwary poznańskiej i od gwary wielkopolskiej. Także miłość moja przejawiła się w tym, że zostawiam dla młodego pokolenia książkę. W tej chwili można z niej korzystać, to jest wartość dydaktyczna, bo to jest w programie nauczania, właśnie gwara. To jest jedna rzecz, a druga rzecz, pisałam, malowałam po prostu obrazy, które są też z tej wsi i one są zamieszczone w mojej książeczce. Przede wszystkim kościół w Buczu. Tam mam taki trochę śmieszny widok. Ja zawsze nazywam go, ten obraz, Rolnik szuka żony, bo był napisany, namalowany w, w trakcie, gdy ten program powstał. Mamy chaty wiejskie, no nie wszystkie obrazy tu są. Jeszcze chciałam zwrócić uwagę na moje prace z muszelek. To jest już taka moja, mój wymysł. Jest tam praca ze szczeżuły, które nad, tutaj nad Maltą. Woda opadła, wyzbierałam i już robię. Godło Polski to zrobiłam z muszelek bałtyckich, naszych kochanych, z naszego kochanego Bałtyku. I robiłam to z dziećmi na działkach, na ogródkach działkowych Koninko. Tam zresztą jest podpisane, że z nimi to wykonałam. Piszę jeszcze ikony. Tam można zobaczyć święte wszystkich tam Matki Boskie pod różną postacią.
Pani Bożena napisała także słownik gwary Bucza i zapowiedziała już kolejną swoją książkę pod tytułem Gromada Bucz. Pokaz mody w klubie Seniora Wigor odbył się po raz czwarty. Takie spotkania to okazja do dobrej zabawy, ale także do tego, aby poznać seniorów bliżej.
W tym roku mieliśmy takie trzy tematy. Pierwszy temat to były piżamki i nocne stroje. Drugi temat to były dresy i, i stroje sportowe, gdzie można było się przekonać, jak bardzo seniorzy dbają o swój, o swoje zdrowie, jak trenują, jak używają, jakich, spo, jakich sportów używają. No a piąty to słoneczko już na niebie zaczyna grzać. W poniedziałek mamy pierwszy dzień wiosny astronomicznej. W związku z tym nasz czwarty, nasz trzeci temat to sukienki letnie oraz kapelusze słoneczne.
Temat był narzucony, ale dobór strojów należał już do samych seniorek.
Perły, które jeszcze chodziłam do pracy, były modne i one tak sobie leżały, trochę już żółkły, musiałam je trochę poczyścić, porobić. No, rękawiczki to są od mojej córki wypożyczone, ale już mam je na stałe. No i, i kwiatuszki sama bukiecik robiłam. Tak wymyślałam, żeby pod kolor były właśnie sukienki i kapelusze.
Jestem y, zszokowana dzisiejszymi strojami, ponieważ w styczniu, y, w zeszłym roku, przepraszam, brałam pierwszy raz, dzisiaj drugi raz, to nieporównywalne. Także zapraszamy wszystkich do naszego klubu. Niech się dzieje!
Mam osiemdziesiąt pięć lat i się bardzo, i dwadzieścia lat już tutaj urzęduję i bardzo jestem szczęśliwa i zadowolona ze wszystkiego, z kierownictwa i w ogóle z koleżanek i wszystkiego.
Seniorzy śpiewali także swoje ulubione piosenki. Na fortepianie akompaniowała pani Ewa Wujewska, opiekunka nowego chóru, który powstał w Domu Kultury na Pięterku, a śpiewała Małgorzata Głowacka z chóru Belcanto z Domu Kultury Jagiellonka.
Bo ja mam włosy rude, nie miedziane, nie kasztan, nie mahoń, tylko rude, po prostu rude, jak lisia skórka latem.
Spotkania Klubu Seniora Wigor odbywają się co tydzień w piątki o godzinie szesnastej. Można w każdej chwili do tej wesołej gromady dołączyć. A z okazji Dnia Kobiet w Domu Kultury Orle Gniazdo wybrzmiały piosenki Adele, Ariany Grande czy Rihanny, ale też polskie utwory w wykonaniu uczniów Anny Polowczyk.
Karuzela na głośnikach wciąż muzyka gra. Czuję, jak w jej takt kołysze się cała.
Dla wszystkich Polek, kobiet naszych cudownych, bo najwięcej witaminy mają polskie dziewczyny oczywiście, e, zorganizujemy koncert. E, mam ze sobą Zosię, Zosia Nurkiewicz, jedna z moich starszych e, uczennic, z którą też pracujemy już parę lat chyba, nie?
No z pięć, no.
Z pięć lat będzie. E, organizujemy piękne piosenki na Dzień Kobiet, e, różnorakie. Głównie dzisiaj będą piosenki anglojęzyczne. Dzieci są w przedziale i młodzież wiekowym od dziesięciu wzwyż do dwudziestu nawet lat.
A jakie wydarzenia kulturalne przed nami? piętnastego marca o godzinie jedenastej w Domu Kultury Orle Gniazdo odbędą się warsztaty rodzinne Sensoglajdy na pożegnanie zimy. Będzie można się ubrudzić. Koszt to czterdzieści pięć złotych. Z kolei dziewiętnastego marca w Domu Kultury Polan sto o godzinie szesnastej startuje prelekcja Ekosenior, którą poprowadzą pracownicy Zakładu Zagospodarowania Odpadów. Będzie o segregacji odpadów, ale i odbędą się warsztaty kreatywne. Wstęp bezpłatny. W pierwszy dzień wiosny będzie okazja do zrobienia wiosennych porządków. W Domu Kultury Polan sto odbędzie się kiermasz używanych zabawek i książek dla dzieci. Spotkanie rozpocznie się o godzinie siedemnastej czterdzieści pięć. Wstęp bezpłatny. Dzień później świętowany będzie Międzynarodowy Dzień Teatru. Tegorocznym gościem będzie Aneta Todorczuk, która wystąpi w Domu Kultury Jędruś w spektaklu Mój Boski Rozwód. Bilety w cenie pięćdziesiąt złotych do nabycia we wszystkich ratajskich domach kultury oraz na w w w kropka bilety dwadzieścia cztery kropka p l. Start godzina osiemnasta. I na koniec dwudziestego czwartego marca w Orlim Gnieździe o godzinie szesnastej trzydzieści odbędą się warsztaty dla dzieci i młodzieży Stop Cyberprzemocy. To cykliczne warsztaty, które odbywają się w poniedziałki. Za każdym razem dzieci pracują z psychologiem, podejmując inny temat. Wstęp bezpłatny. Szczegóły dotyczące tych, a także innych wydarzeń kulturalnych można znaleźć na stronie osiedle młodych kropka p l. I drodzy Państwo, to wszystko w tym wydaniu, a kolejne dwudziestego piątego marca, jak zwykle we wtorek o godzinie szesnastej trzydzieści. Bądźcie wtedy z nami.